Cześć Patryk. Teraz mówię, widzisz?
Nie no, fajnie. Jak ci tutaj?
Fajnie. Mieszkam sobie niedaleko, rodziców na przykład co jakiś czas na obiadek, także nie jest źle, nie? Ale też widzę dobrze idzie się, co? Ale szczerze, z Miedzią, mogliście 90.
Dobra, obronił trochę. To wytnie.
Tak, to musisz wyciąć, wiesz?
Wiesz, to był taki mecz, że i mogliśmy wygrać i przegrać, wszystko się tam mogło stać.
Tak, Wiesz, ja tam sentyment pozostał, także oglądam, nie?
Oglądasz, kibicujesz, ale dzisiaj wiadomo.
Też nam kibicuję.
Tak.
Tam Guzi, to powrót do swojego miasta trochę.
Troszkę tak, no. Naładowany pozytywną energią.
Tak? Czyli z optymizmem patrzysz na ten mecz?
Oczywiście, że tak.
Słyszałem, że dzisiaj w ogóle te ostatnie dwa dni, dzisiaj, wczoraj, no to spędzaliście w znanym tobie miejscu, na rekordzie.
Tak, na obiektach rekordu, zdążyłem sobie meczyk tam chłopaków obejrzeć, trzecioligowy.
Wygrany przez rekord.
Wygrany 3-1, mam nadzieję, że pójdziemy w ich ślady.
Co Patryku, to jest ten człowiek, który ci zabrał piłkarza miesiąca.
No tak, no co to, no. Strzelił 4 gole, ja tylko jednego, no widzisz, no ja jako obrońca więcej nie strzelę, no.
Może dzisiaj, wiesz.
Zobaczymy.
Decydowali ludzie, nie ja.
Tak. Znowu się ktoś pomylił. <laughs> Nie no, gdzie obrońca nie może dostać piłkarza tego, to znaczy, że z ligą jest coś nie tak, jak obrońca dostałby piłkarza miesiąca.
Nie no, jakby to miało być tak logicznie myśląc, po prostu przez to jakby kibice to decydowali, to nikt nie ma szans z waszymi kibicami.
Nie.
No jesteście najbardziej liczną grupą.
Nie, to nie powinno być tak, że kibice wybierają, tylko powinno być tak, że tak jest, no, że tam kibice okej, no tak jak jest.
Tak jak jest wszędzie, tak jak jest wszędzie, wyżej jest grupa ludzi, którzy gdzieś tam są odpowiedzialni za to i oni decydują, nie?
A tutaj było tak, że jakby jeden głos chyba należy do kibiców, a reszta do klubów i
No ale tak powinno być, no jeden niech sobie będzie do kibiców i reszta do klubów.
No to no właśnie, to ten głos powiedzmy od kibiców może powiedzmy przy równej punktacji może
Tak.
decydować.
zadecydować o tym, no więc to jest wiadomo, bo tak, no jakby ktoś, nie wiem, był na przykład, nie wiem, strzelam, człowiek, nie wiem, z Jastrzębia Zdrój, no w jakim stopniu by miał szansę być gościem z Widzewa? No nie ma szans.
Jak tam, co dobrego chłopaku, co słychać?
Dobrze, w porządku, jakoś tutaj leci, wiesz?
Widziałem grasz, jednak chyba rodzinne strony ci służą.
Tak, no służą, no nie wiesz jak to, nie wiadomo jakby było, jakbym został, więc wróciłem, chciałem spróbować sił w Ekstraklasie, więc zobaczymy jak będzie dzisiaj. Sercem jestem No, wiadomo za kim, ale
Wiadomo. Serce trochę rozdarte dzisiaj, można powiedzieć.
tak, serce rozdarte, ale no wszystko trzeba zrobić, żebyśmy to jednak my dzisiaj wygrali.
Zobaczymy po meczu. A grasz dzisiaj, wiesz?
No tak, zobaczymy, co? Nie wiem, jeszcze nie mieliśmy odprawy, za chwilę będziemy właśnie szli.
Jeszcze.
Zanim przejdziemy do meczu, chyba zmieniły się warunki pracy radiowca na przestrzeni lat, co?
Zmieniły się i to znacząco z tego, co widać. Kiedyś posługiwaliśmy się tak naprawdę zwykłą linią telefoniczną, później telefonem komórkowym. No ja już się załapałem w Polsce na telefony komórkowe, za granicą natomiast korzystaliśmy z normalnych łączy telefonicznych, które trzeba było zamawiać. Kiedy jeździliśmy na przykład na mecze Ligi Mistrzów do Niemiec czy do Hiszpanii, trzeba było podpisać umowę z Telecom España albo z Deutsche Telekom. Dostawało się na stoliku dedykowany telefon z łączem, to się podpinało do takiego prostego urządzenia słuchawkowego i tak to sobie działało. Dzisiaj jestem zaniepokojony, nie wiem, czy nie za mało kabelków jest tutaj. Pytali też Kuba nasi słuchacze, dzisiaj Ania między innymi, że czasami nam się to zrywa. No właśnie, to jest wada łączenia jednak nie tego twardego, stacjonarnego. Czasami na to nie mamy wpływu, kiedy rzeczywiście to połączenie internetowe jest ciut słabsze, a robimy dla was transmisję i na Widzew FM, a także na YouTubie. No, zdarza się, że szczególnie na YouTubie coś tam się zadzieje.
No, w Wejherowie na przykład w ogóle nie można było transmitować, no, na Wzgórzu Wolności słynnym. <laughs> Tam była ciemna plama.
Duże bezinternetowe.
Tak.
<laughs>
Marcin, ale zmienił się też stadion, bo miałeś okazję być tutaj na starym obiekcie chyba, w Bielsko-Białej, tym malutkim.
Tak, o ile pamiętam, 2-3 razy. To była jedna kryta taka trybuna betonowa w starym stylu, naprzeciwko już takie niewysokie trybuny na wałach ziemnych, jak to wszędzie bywało, sektor dla gości po prawej stronie, kamienice takie stare po prawej stronie. No, jestem tutaj po raz pierwszy, nie ukrywam, na nowym stadionie Podbeskidzie, więc no nie ma w ogóle czego porównywać. Ja wiem, że tobie się bardzo ten obiekt podoba, mi też, no bo w ogóle no, ze starym stadionem to, jak powiedziałem, nie ma porównania. Jest fajny, funkcjonalny, ale żebym się jakoś tam szczególnie zachwycał, ja wolę nasz obiekt jednak.
Dawajcie! Dawaj, dawaj, dawaj!
Całkiem fajny widok masz stąd, co?
Nie najgorszy, tak. Trzeba przyznać, że bardzo dobrze usytuowane miejsce na kamery.
Ale nie wyglądasz, jakby ci było ciepło.
2 stopnie. Mam nadzieję, że mecz mnie rozgrzeje.
Ale tutaj, że chyba do pracy twojej generalnie też całkiem dobrze przygotowany ten obiekt, bo no to stanowisko chyba też jest całkiem dobrze przygotowane.
Tak, no myślę, że jak na pierwszoligowe warunki to bardzo dobry podest. Przy takim ustawieniu 5 kamer.
No.
Sama przyjemność, jest prąd, także nic, tylko nagrywać zwycięski mecz.
Będziesz kibicował?
Będę kibicował, trzymał kciuki za chłopaków i mam nadzieję, że trzy punkty wrócą do Łodzi i wszyscy będą zadowoleni.
No ale chyba bardziej stresująco oglądać kolegów z trybun i nie masz wpływu na to, co się dzieje, co?
I drużyna, i wszyscy. Nie. Z trybun jest największy stres, tak szczerze, to jest taki stres, że jest masakra, nie? Na boisku tak tego nie odczuwasz, bo masz wpływ na wszystko, tak? Na grę, na wszystko, a z trybuny jest naprawdę <laughs> jest to bardzo stresujące, ale
No ale wiesz, może twoje wsparcie pomoże chłopakom i uda się wywieźć stąd 3 punkty.
no mam nadzieję, że moje wsparcie, no i wsparcie naszych kibiców.
A możemy podpytać, co tam jest schowane i dla kogo?
Koszulka pamiątkowa dla Karola Danielaka. 60 spotkań u nas rozegrał, świętował tutaj awans do Ekstraklasy. W tym sezonie pewnie będzie u was. No, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale tak.
No nie, no jeszcze trzymamy kciuki, ale jeszcze za wcześnie troszeczkę.
Ale taką ładną kartę zapisał w historii klubu. Kibice dobrze go tu wspominają. Zagrał też w Ekstraklasie, też parę bramek tam zdobył, więc chcę mu podziękować za to.
Ale generalnie tak już abstrahując od Karola, to dzisiaj w ogóle piłkarskie święto w Bielsko-Białej.
Zdecydowanie tak. Taki ostatni mecz rundy i hit naprawdę tej rundy. Na takie mecze się czeka. Jest sporo kibiców. Wysoka stawka, bo każdy chce te 3 punkty zgarnąć, więc na pewno będzie ciekawie.
A powiedz mi, duże zainteresowanie dziennikarzy?
Tak, dziennikarze wyjątkowo duże. No porównywalne z meczami Ekstraklasy, więc to tak jak w poprzednim sezonie miałem regularnie, tak teraz na ten mecz tylu dziennikarzy przyjechało.
Mhm.
Postawimy się sanitarach dostępne są punkty, gdzie możecie Państwo.